Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w takim krótkim e, materiale, e, pop vlogu, e, takim, mm, gdzie mam do was pytanie. Jaką ma, jakie macie metody na, e, na jakieś kontuzje, co robicie w tym czasie, kiedy na przykład musicie leżeć w łóżku, żeby uszkodzoną kończyną za bardzo nie ruszać. Mm, nie wiem, układacie puzzle, gracie w planszówki, oglądacie tak jak ja, że tak powiem, e, YouTube'a, różne vlogi na YouTubie, e, czy może, nie wiem, gracie w karty z kimś z rodziny, czy może siedzicie przed kompem. No ja przed kompem nie mogę, bo na fotelu nie usiądę, bo się nie utrzymam, bo mam jedną nogę w gipsie, a na łóżku to raczej ciężko byłoby mi go utrzymać. Więc jestem ciekawy, co wy robicie, albo co robiliście mając taką kontuzję. Dajcie mi znać pod tym materiałem poniżej. No i cóż, tak jak mm, mówiłem wam ostatnio, mm, jeszcze mm, parę tygodni w gipsie. Wczoraj byłem u lekarza, okazało się, że kolejne dwa tygodnie. Założyli mi świeży, mniejszy gips, yy, który będziecie widzieli dzisiaj w materiale. Mm. Więc takie krótkie vlogi będą przeplatane yy, jakimiś filmikami z gier, bo ja za bardzo, tak jak mówiłem, montować nie mogę, a też nie chcę się forsować, bo jakakolwiek, o, przepraszam, jakakolwiek większa czynność wyciąga ze mnie tyle soku, że nie mam na nic siły, więc mm, nie będę przez te kolejne dwa tygodnie montował. Za dwa tygodnie e, mam mieć zrobione zdjęcie, więc zobaczymy, jak ta kostka się regeneruje, bo lekarz stwierdził, że trzeba zrobić zdjęcie na nowo. Mm, no i cóż, ja sobie leżę, regeneruję się przy YouTubie, tak jak widzieliście, przy mojej żółto-czarnej ścianie. Was zapraszam do lajkowania, oglądania innych moich materiałów i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. See ya!